Jesteśmy bardzo zadowoleni, bo myślę, że pokazaliśmy dzisiaj, że żyjemy, że drużyna na boisku była i pokazała, że walczy aż do ostatniej sekundy. Jest taką bardzo dobrą drużynę. Gratulacje dla mistrza świata, bo naprawdę indywidualnych piłkarzów bardzo dobrych ma. I też trochę szczęścia mieliśmy, ale z taką drużyną potrzebujesz też szczęście, nie? I na końcu ten wynik 2-0 fantastyczny dla nas jest. Ja to przed meczem już powiedziałem, że trzeba bardzo inteligentnie z taką drużyną grać i to zrobiliśmy dzisiaj przez 90 minut. Normalnie, że nie możesz kontrolować taką drużynę całe 90 minut i niektóre okazje mieli, gdzie szczęście mieliśmy, albo nasz bramkarz fantastycznie obronił, albo obrońca wrzucił, nie wiem, głowę, nogę, kolano, coś tam wrzucił. A na końcu się liczy wynik i cieszymy się bardzo, ale wiemy też, że mamy też teraz trudny mecz za 3 dni i dzisiaj się jeszcze pocieszymy trochę, ale od jutra praca idzie dalej, żeby ten następny mecz też pozytywnie zrobić. Cieszymy się, ale nam nic nie da, jak na końcu nie pojedziemy do Francji, szczerze powiem. To jest dla historii bardzo fajnie, cieszymy się z tego powodu, ale mnie interesuje więcej te 3 punkty i ten awans do Francji, bo to na finał turnieju myślę, że to jest dużo więcej warte. I pokazaliśmy teraz, że mamy ten potencjał i musimy tak dalej pracować, żeby nasz cel osiągnąć.